Cześć kochani, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj ze mną firma RRcustoms i produkt, który nazywa się Tire and Rubber Cleaner. Służy m.in. do czyszczenia opon. I ja Wam to właśnie teraz pokażę. Zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
No słuchajcie, no i teraz ja tutaj mam serducho rozdarte, ponieważ jest to pierwszy produkt z linii Bad Boys, który zapachem mnie nie powalił. Jest to zapach taki troszeczkę typowy dla APC, mocno taki proszkowato-chemiczny, ciężko go tutaj sklasyfikować, ale nie jest to zapach, który wyrywa z butów. Co do samego produktu, produkt oczywiście, jak tutaj w tej serii Car Wash też widzieliście, że Tire and Rubber Cleaner był produktem, który działa natychmiastowo, działa bardzo silnie i daje sobie doskonale radę z doczyszczeniem opon. I teraz tak, w przypadku tego produktu nie jest wcale inaczej, produkt radzi sobie bardzo dobrze, widać to na załączonym obrazku. Ja tutaj akurat miałem opony, które były bardzo, bardzo dawno czyszczone, nie widziały teraz dressingów za dużo, więc dały się bardzo fajnie doczyścić, ale tak jak w przypadku na przykład moich opon, o które ja regularnie dbam, regularnie aplikuję na nie dressingi, takiego efektu byśmy tutaj nie zobaczyli, ponieważ nie ma tyle tego osadu na gumie, który gdzieś tam będzie barwił na brązowo, więc tu w przypadku tylko mocno zabrudzonych opon jest to widoczne, ale tak jak w przypadku tutaj Peugeota dało się to dobrze zauważyć. No i co? Żeby sprawdzić sobie kontrolnie, druga aplikacja to była tylko po to, żeby Wam pokazać, że tego brudu już tyle nie ma. Oczywiście po spłukaniu i po osuszeniu widać, że jest różnica, więc produkt zdał egzamin. Ja uważam, że możecie po niego śmiało sięgnąć. Możecie go też użyć do umycia swoich gumowych dywaników w trakcie zimy, jeżeli zapach Wam nie będzie przeszkadzał, a liczy się dla Was efekt końcowy, to tutaj jak najbardziej na plus. Także moi drodzy, RRcustoms, ja Was pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.